Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię w nowym foodbooku. Nauczę się dzisiaj tutaj naprawdę pysznych przepisów. Pysznych, zdrowych i prostych do przygotowania, także totalny, totalny win-win. I dzisiejszy foodbook jest też wyjątkowy, bo będziemy przygotowywać sobie i gotować cały jeden dzień z moich nowych jadłospisów. Oczywiście będzie on też dla Ciebie do pobrania za darmo. Wszystkie informacje w opisie. I niezależnie od tego, czy interesują Cię jadłospisy, czy nie, to dzisiaj nauczysz się naprawdę przecudnych, przecudnych przepisów, także bez przedłużania, bo ja naprawdę jestem już bardzo, bardzo głodna. Przechodzimy do śniadania. I dzisiaj na śniadanie przygotujemy sobie kanapki z pastą falafelową. Jest to naprawdę super smaczna pasta i bardzo, bardzo prosta do przygotowania. I tutaj po prostu blendujemy ciecierzycę taką ugotowaną albo ze słoiczka czy z puszki. Do tego dodajemy cebulę, czosnek, oliwę z oliwek. Tutaj powinna być jeszcze natka pietruszki świeża, ale oczywiście zapomniałam kupić, także będzie bez niej, ale jeżeli masz, to bardzo, bardzo polecam dodać tutaj natkę pietruszki albo świeżą kolendrę. I do tego przyprawy, pieprz, sól, papryka i kumin, który nada tutaj tego takiego typowego falafelowego smaczku. I to wszystko. I to po prostu tylko blendujemy. Ja też od razu tę pastę przygotowuję sobie w podwójnej porcji. Ogólnie część potraw w jadłospisie, czy to na przykład obiady, albo niektóre kolacje, albo na przykład pasty, przygotowujemy od razu w podwójnej porcji, żeby jeszcze bardziej uprościć i skrócić to zdrowe odżywianie i żeby było ono jak najbardziej dopasowane do osób, które też są zabiegane. Także moim zdaniem naprawdę przygotowywanie części rzeczy w podwójnych porcjach jest naprawdę jednym z lepszych tipów, jaki może być, jeśli chodzi o oszczędzanie czasu na gotowanie, tak żeby to zdrowe odżywianie naprawdę mogło być szybkie. Dobra, blendujemy. <laughs> Ta pasta naprawdę jest przepyszna, super prosta do zrobienia, także totalny, totalny win-win. Pokroję sobie do tego jeszcze chleb. Do tego jeszcze warzywa, jest to u mnie sałata i zwykły ogórek zielony. I smarujemy nasze kanapki. Drugą część pasty odkładam sobie do lodówki na później, przyda mi się i dzięki temu później będę miała o wiele skrócone gotowanie. Na kanapeczki daję sałatę. I dzięki temu w niedługim czasie mamy gotowe bardzo pyszne śniadanie. Naprawdę ja już nie mogę się doczekać, bo jestem już bardzo głodna. Także zabieram się za jedzenie i do zobaczenia później. Cheers.
Ja już po śniadaniu, było naprawdę pyszne i bardzo polecam Ci tę pastę, bo naprawdę jest super, a jest bardzo proste do przygotowania. I teraz od razu zrobię sobie drugie śniadanie. Na drugie śniadanie mamy dzisiaj pudding chia, więc zrobię go wcześniej, żeby zdążył mi stężeć. I tutaj w przepisie jest to truskawkowy pudding chia, ale ja miałam tylko resztkę mrożonych truskawek, więc resztę zastąpiłam mrożonymi porzeczkami. Ogólnie w jadłospisach jest też lista zamienników, tak żeby można było sobie spokojnie dopasować jadłospis pod swoje smaki. I też ten jadłospis jest całoroczny, więc tutaj wtedy, kiedy jest zima, tak jak teraz, można wykorzystać mrożone, a jeżeli mamy sezon na te owoce, to świeże. Do tego dodaję mleko u mnie sojowe, masło orzechowe. Niam, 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 niam. I do tego jeszcze połówkę słodkiego banana. Ale hola hola, Ireno, a co z tą drugą połówką? Czyżby tu się coś zmarnowało? Otóż nie, spokojnie. Druga połówka będzie użyta w kolejnym dniu. Tak jak już tutaj mówiłam, w każdym moim jadłospisie zawsze staram się, żeby nic się nie marnowało. Jeżeli coś otwieramy, to zużywamy to do końca, albo jest napisane, jak można to dalej wykorzystać, bo serio staramy się mniej marnować jedzenia. To bardzo, bardzo ważne. To wszystko blendujemy. To serio jest tak, tak dobre. Naprawdę cudo. Mogłabym to samo od razu już teraz zjeść. Ale do tego dorzucam jeszcze nasiona chia. To wszystko mieszam. Jakie to dobre. <laughs> I to wszystko, żeby było ładniej, przeleję sobie jeszcze do czystej szklanki. I wkładam to na jakąś godzinkę, dwie do lodówki, aż te nasiona chia troszkę tutaj nam napęcznieją. Po jakiejś godzinie, dwóch wyciągnęłam sobie pudding, dodałam na niego jeszcze do góry więcej mrożonych owoców i wygląda pięknie. <laughs> Zaraz zrobimy taste test. No nie zawiodłam się. <laughs> To jest serio tak smaczne. Jeszcze jak na to, że do przygotowania tego tak naprawdę potrzeba kilku prostych składników, które jedynie wystarczy zblendować, dorzucić do tego chia i mamy coś tak dobrego. Serio, ja kocham takie przepisy, które są super proste do zrobienia, a wychodzą z nich takie pyszności i to jeszcze zdrowe, totalny, totalny win-win. Jak codziennie zażywam sobie też suplementy witaminy B12 i witaminy D. Twoje zdrowie! <laughs> I zabieram się za przygotowywanie obiadu. Dzisiaj zrobimy sobie faszerowaną paprykę, taką pyszną potrawką z kaszą. Naprawdę cudne, cudne rzeczy. I tutaj zaczniemy od ugotowania sobie kaszy u mnie jęczmiennej.
I następnie wrzucimy sobie wydrylowaną paprykę do piekarnika. Dobra, to jest za trudne trzymając kamerę. Chwileczkę. <laughs> W jadłospisach, tak samo tak jak w moich przepisach, korzystamy z zwykłych, bardzo łatwo dostępnych składników, bardzo prostych. Ja moje wczorajsze zakupy do tego foodbooka zrobiłam w zwykłym osiedlowym sklepie. Dodatkowo do jadłospisów masz też załączoną listę zakupów, także idziesz na zakupy raz, potem już się niczym nie przejmujesz, nie przejmujesz się tym, czy wszystko wykorzystasz, czy nic się nie zmarnuje, no i przede wszystkim tym, czy dostarczasz sobie wszystkiego, czego potrzebujesz w twojej diecie, także naprawdę jest to mega oszczędność czasu i super, super wygoda. Czekając aż papryka nam się upiecze i kasza ugotuje, pokroimy sobie warzywa. Tutaj kroimy cebulę i czosnek, ale ja już sobie wcześniej pokroiłam, bo <laughs> moje oczy są bardzo wrażliwe i nie chciałam kolejny raz tutaj rozklejać się. Także przekładamy sobie te ugotowane, pokrojoną <laughs> cebulę i czosnek na patelnię. Do tego kroimy sobie pomidorki suszone. Ja tutaj przygotowuję to również w podwójnej porcji. Kwiatek coś mi tu przeszkadza, mogę troszkę przeprosić. Idealnie. <laughs> Te osoby, które też są ze mną na Instagramie, to wiedzą, że ten kwiatek nazywa się Colin, więc jeżeli jeszcze go nie poznałaś, to proszę bardzo, Colin przedstawiam. Bardzo, bardzo ładny kwiatek, ale ciężki w utrzymaniu. Ciężki, taki kapryśny jest Colin ogólnie. Do pokrojonej cebuli, czosnku i pomidorków kroimy sobie jeszcze pieczarki. Tutaj jak zwykle nie musi być dokładnie, ale to już wiesz. <laughs> W ogóle to wczoraj zastanawiając się, jaki dzień tutaj Ci pokazać na naszym foodbooku, naprawdę miałam duży problem, żeby wybrać i żeby się zdecydować, bo jest tam tyle, tyle super smacznych przepisów i naprawdę nie przesadzam. Jest sporo nowych przepisów, ale też część jest przepisów tych, moich ulubionych z kanału, które tutaj są na kanale. Tylko tam to wszystko jest zebrane w całość, za Ciebie zaplanowane, ogarnięte, tak żebyś też już nie musiała się przejmować właśnie planowaniem, no i też tym, czy na pewno w diecie wszystkiego sobie dostarczasz. Także tak, ale krzywo kroję. No cóż, to nic nie szkodzi. <laughs> Warzywa pokrojone, do tego dodam sobie jeszcze troszkę oliwy i to wszystko delikatnie podsmażamy.
Po chwili, gdy warzywa nam tutaj troszkę zmiękną, troszkę się przeszklą, dodajemy ciecierzycę taką ugotowaną albo ze słoiczka czy z puszki i jeszcze chwilę to podsmażamy. Do tego dodajemy passatę i przyprawy i jeszcze świeżą bazylię. I serio, świeża bazylia to jest coś, coś, coś cudnego. Do tego też dokładamy ugotowaną kaszę, całość mieszamy i jeszcze chwilę gotujemy. Ten farsz to serio miazga, jest przepyszny. Teraz tym farszem nadziewamy nasze wcześniej upieczone delikatnie papryki. I tutaj dwie rzeczy. Jeżeli bardzo się spieszysz i albo nie chce Ci się piec papryk, to spokojnie możesz to pominąć i możesz po prostu zrobić sobie sam taki ten farsz, takie kaszotto i podać na przykład ze świeżą papryką, też naprawdę będzie super. I dodatkowo, jeżeli ten farsz nie zmieści Ci się w papryce, to też spokojnie możesz sobie obok po prostu zjeść jako osobne kaszotto. Ale serio, zapachy u mnie w kuchni, ta bazylia, pomidorki, pieczarki, cudności. A jeśli w ogóle nie lubisz papryki, a chcesz sobie coś nafaszerować, to możesz na przykład zamienić ją na cukinię. Też będzie super taka nadziewana cukinia taką pycha potrawką. Tak jak się spodziewałam, potrawki zostało mi troszkę więcej, ale to nic, po prostu zjem sobie ją obok osobno. To wszystko jeszcze wkładam na 5 minut do piekarnika, żeby te smaki jeszcze bardziej się przejadły, ale tak jak mówiłam, zapiekanie tego w papryce jest zupełnie opcjonalne i serio sama sobie zazdroszczę, <laughs> że zaraz będę to jadła, bo no to coś cudnego. Bardzo, bardzo polecam Ci spróbować. Ja też od razu zrobię sobie troszkę wcześniej kolację, żeby już na mnie czekała, bo nie zawsze wieczorem chce mi się gotować i dzisiaj zrobimy sobie pyszną, taką bardzo prostą zupę krem pomidorową. Zaczniemy od pokrojenia warzyw, drobno, żeby nam się szybko zrobiły. Tutaj zacznę od marchewki. Colin znów zaczepia. Jak zwykle poważna mina przy krojeniu, to nie są przelewki. I taką drobno pokrojoną marchewkę przekładamy do garnka. Do tego kroimy sobie jeszcze cebulę, ale ja już ją pokroiłam, bo wszyscy wiedzą, że płaczę po cebuli. <laughs> Nie wiem, czy wszyscy, ale płaczę bardzo po cebuli. Dodatkowo pokroję sobie jeszcze czosnek. Tutaj nie musi być jakoś super dokładnie, bo i tak to będziemy blendować. I te nasze pokrojone warzywa podsmażamy delikatnie na oliwie.
Możesz też tutaj dodać odrobinę wody. I dalej zgodnie z przepisem, gdy te warzywa nam się troszkę podsmażą, to dodajemy do nich pomidory. U mnie są to pokrojone takie z puszki. Jeżeli jest sezon, to możesz tutaj dodać pomidory świeże. I do tego też passatę pomidorową. Możesz też do tego dodać odrobinę wody, na przykład przepłukując kartonik po passacie, żeby wydobyć wszystkie, wszystkie pomidorki stamtąd. To też doprawiamy solą, oregano, pieprzem i na koniec dodajemy świeżo pokrojoną bazylię. Zupę chwilę gotujemy, doprowadzamy do wrzenia i następnie blendujemy ją na krem. Posypujemy na koniec ziarnami słonecznika, możemy udekorować pięknie listkiem świeżej bazylii. I to wszystko jemy również z kromką chleba, którą ja dopiero muszę sobie dokupić. I tym sposobem mamy naprawdę bardzo prostą i serio super pyszną zupę gotową. Ja już trochę jej podjadłam, bo tak bardzo mi smakowała i ja wiem, że ja tutaj bardzo ekscytuję się tym, jak smaczne są te przepisy, ale jeżeli jeszcze się nie znamy, to cześć, jestem Irena i bardzo ekscytuję się, gdy coś mi bardzo smakuje. Ja później zjem ją również z chlebem wieczorem. Przypominam, że możesz cały ten dzień pobrać za darmo. Wszystkie informacje są poniżej. Bardzo, bardzo serdecznie polecam Ci spróbować te przepisy. Naprawdę są super. Masz tam też informacje odnośnie całych jadłospisów, jeżeli czujesz, że chciałbyś mojej pomocy w ogarnianiu Twojej diety. Dziękuję Ci za dzisiejsze wspólne gotowanie. Trzymaj się naj, najcieplej i do zobaczenia już wkrótce.